Gotowe danie ze słoika na gorsze czasy. Spróbujcie sami. Składniki, których będziemy potrzebować, to przede wszystkim 3 takie duże słoiki. Do każdego słoika będziemy dodawać po jednej łyżce octu. Potrzebować będziemy również dwóch dużych marchewek, jednej cebuli, około kilograma łopatki, 600 gramów ryżu, oleju do smażenia i z przypraw będzie to jedna duża łyżka wegety, słodkiej papryki, czosnku, pół łyżeczki pieprzu i jedna łyżeczka soli. Mięso musimy pokroić na mniejsze kawałki. Kroimy w kostkę. Mięso pokrojone, więc przechodzimy do smażenia. Na patelnię wlewamy trochę oleju. Mięso smażymy na rozgrzanym oleju. Smażymy do momentu, aż mięso nie będzie surowe. Od czasu do czasu mieszając. Gdy mięso się nam smaży, możemy pokroić sobie cebulę. Kroimy ją w piórka. Dorzucamy ją do mięsa. Wymieszajmy. I możemy przejść do pokrojenia marchewki. Marchewkę przecinamy na pół i kroimy w takie plasterki. Marchewkę tak samo dorzucamy do mięsa. Dodajemy jeszcze wszystkie przyprawy. Dokładnie mieszamy. I smażymy to do momentu, aż marchewka będzie miękka. Marchewka jest już miękka, więc możemy wyłączyć gaz. Mięso pięknie pachnie. Odstawiamy na bok i przechodzimy dalej.
600 g ryżu musimy teraz dokładnie wypłukać w wodzie. Gdy już ryż będzie wypłukany, odlewamy z niego wodę i będziemy przechodzić dalej. Słoiki będziemy teraz napełniać ryżem i mięsem. Słoiki muszą być czyste, tak samo jak nakrętki. Napełniać będziemy mniej więcej do tej wysokości. Ta część powinna zostać pusta. Będziemy na przemian teraz wkładać najpierw ryż, mięso, ryż, mięso i ryż. Wsypuję najpierw około 3 łyżek ryżu. Równomiernie rozprowadzam. Następnie wsypuję mięso. Ponownie 3 łyżki ryżu. Jeszcze raz mięso. I znowu ryż. Delikatnie dociskam. Tak jak mówiłem, ta przestrzeń musi pozostać pusta. Tak wyglądają słoiki już po uzupełnieniu. Słoiki zalewamy teraz przygotowaną wodą, mniej więcej do wysokości zakrętki, czyli gdzieś tutaj. Dodajemy po jednej dużej łyżce octu. Zalałem je do momentu, w którym widzicie tutaj tłuszcz. I zakręcamy. Bierzemy teraz duży garnek. Na dno garnka wkładamy ścierkę. Wkładamy słoiki.
Zalewamy je teraz zwykłą wodą z kranu, byleby tylko była ciepła. Mniej więcej do wysokości zakrętek. Garnek przełożyłem sobie już na kuchenkę i teraz gotujemy to przez jakieś 3-4 godziny na średnim ogniu. Jeśli macie przykrywkę, to można to przykryć. Ja niestety takiej dużej nie mam, więc będzie bez przykrywki. Po 4 godzinach wyciągamy słoiki, od razu je dokręcamy, obracamy na drugą stronę i czekamy, aż całkowicie przestygną. Mamy już następny dzień. Po całej nocy możemy słoiki już odwrócić. Jeśli pasteryzacja się udała, to nakrętki powinny być wklęsłe, nie powinny strzelać. Tak wyglądają słoiki już po gotowaniu. I jeden sobie za chwilę otworzymy. Gdyby się zdarzyło, że nakrętki będą nam tak strzelały, to znaczy, że musimy powtórzyć proces pasteryzacji. Wtedy wkładamy słoiki ponownie do garnka, zalewamy je do wysokości nakrętki, gotujemy przez 20 minut, po czym wyciągamy, dokręcamy jeszcze raz mocno nakrętkę, kładziemy do góry nogami i czekamy ponownie do całkowitego wystygnięcia i wtedy powinno być już ok. W tym filmie to byłoby wszystko. Dziękuję za obejrzenie, zachęcam do sprawdzenia pozostałych moich filmów i życzę smacznego.